Cześć, z tej strony Majo i w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zdobyć legendarne SMG firmy Melevan Westergun. Broń jest przekozacka, także nie przedłużam i pokazuję wam, jak ją zdobyć. Żeby zdobyć to SMG, musimy przyjść na mapę Sanctuary i wziąć misję od Avy, która nazywa się Invasion of Privacy.
Yo, got a thing. Want to do the thing?
W misji tej chodzi o to, że po prostu musimy pójść na mapę Athenas i pozbierać rzeczy, które zostawiła Ava tam. Także widzimy się na miejscu. Ok, tutaj mamy pierwsze rzeczy. Jakiś keyboard i kwiatek. Lecimy dalej. Tutaj mamy konsolę. Do tego jeszcze pad. I dla jedzonko dla psa, miska. Idziemy dalej. Ava nie może znaleźć swojego pamiętniczka. Zobaczmy, czy jest w sejfie. Nie ma go. To znaczy, że zniknął. To idziemy go szukać. Okej, więc mamy tego typa, co ukradł jej pamiętnik. Po prostu go zabijmy. On, jeśli się nie mylę, rzuca też legendarne SMG. Zobaczymy, czy nam się uda. Niestety nie tym razem. A zobaczymy może następnym. Przyjdę tu jeszcze raz i wtedy będziemy mieli więcej szczęścia. Podejście siódme. Okej, mamy to. Zobaczmy. Mamy Dark Westergun. Damage. Spoko. Celność bardzo dobra. Jak na SMG. Handling spoko. Czas przeładowania dosyć długi. Szybkostrzelność niska. Magazynek duży. Opis to I believe ya, but my Tommy's gun don't. Spoko. Mamy dodatkowy splash damage na SMG. Ciekawe. Mamy celownik dosyć mały oraz możemy zmieniać pomiędzy radiacją a elektrycznością. Ok. Zobaczmy, jak to się sprawdzi w boju. Ok, zobaczmy. Nie no, kosi ta broń. Kurde. Ponieważ mamy splash damage, to możemy strzelać obok, a cel i tak będzie minął. No totalnie to jest jak nic. Zobaczmy, elektryczność. Nie no. Jestem zachwycony, naprawdę. Potężne obrażenia. Naprawdę. Sztos.
Let them hear your rage.
Okej, co myślę o tym SMG? Według mnie jest naprawdę sztos. Jest obrażenia są potężne. Naprawdę polecam wam wziąć tą broń. Jestem zachwycony, nie spodziewałem się, że będzie aż taki dobry. Także jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tej broni. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.